Kupiłem sobie nowy statek. No dobra, pomijając tych kilka płatów rdzy i popękanych rur, to całkiem niezła rakietka. Wprawdzie elektronika nie działa, ale osobiście mi to nie przeszkadza, bo zawsze wolałem sterowanie ręczne i dłonie na wolancie. Tylko muszę go dokręcić, bo ma za duże luzy. Ale za sto tysięcy kredytów lepszej okazji bym nie trafił. Poprzedni właściciel dorzucił nawet lewarek gratis i komplet zapasowych uszczelek do rur, więc na te myszy w ładowniach mogłem przymknąć oko. Tydzień temu podłapałem lukratywny kontrakt. Transport świeżych truskawek do mgławicy Kraba. dziesięć ton. A po drodze jeszcze szansa na przejęcie transportu cukru i śmietany. Ciekawe, co oni w tej mgławicy z tym wszystkim zrobią. Przedwczoraj poszedłem do starej, dobrej tawerny Kosmiczna Odyseja i nająłem załogę. Fajne chłopaki, doświadczeni, pracowali w różnych zakątkach galaktyki i tylko za czterema z nich rozesłano listy gończe. Pierwszym oficerem mianowałem faceta z okolic Aldebarana. To odpowiedzialne stanowisko, dlatego idealne dla kogoś, kto ma siedem par oczu i prawdopodobnie osiemnaście różnych kończyn, wliczając macki na plecach i szczypce na głowie. Jest załoga, czas na sprzęt. Jutro idę na giełdę rakietową. Potrzebuję paru dodatkowych części wyposażenia przed lotem. Tam zawsze można ustrzelić w dobrych cenach działa plazmowe, torpedy protonowe albo turbolasery. Mam nadzieję, że kupcy ze wschodnich rubieży i tym razem przybędą z szeroką ofertą. No bo licho nie śpi. Nie dalej, jak dwa tygodnie temu statek z Wejlanda wpadł na jakichś obcych. Podobno z siedmioosobowej załogi przeżyła tylko jakaś babka. Mieli pasażera na gapę. A asteroidy? Mogą się pojawić w najmniej spodziewanym miejscu. Wystarczy, że jakiś psychopata rozwali całą planetę, bo testuje sobie nowy laser i kłopoty gotowe. A ja na tych truskawkach naprawdę mogę dobrze zarobić. Startujemy za trzy dni. Akurat zdążę namalować na burcie logo firmy i nazwę swojej bryki. Poprzedni właściciel nazywał ten statek Egzekutor. Pretensjonalne i dobre dla jakiegoś niszczyciela, a nie dla ciężarówki. Mój transportowiec będzie miał nazwę elegancką, prostą i budzącą respekt. Nostromo. I już moja w tym głowa, by zapisał się złotymi zgłoskami w annałach podróży kosmicznych.